Ocenisz, czy szkolenie ma szansę przynieść zamierzone rezultaty. Tym ważnym czymś jest metodyka zwana cyklem Kolba, czyli model uczenia się poprzez doświadczenie. I właśnie o cyklu Kolba jest ten materiał. Przejdźmy do rzeczy. Sednem uczenia się jest trwała zmiana zachowań. Cykl Kolba pozwala w trakcie szkoleń i warsztatów efektywnie zaangażować uczestników w proces zdobywania wiedzy, rozumienia jej, dostrzeżenia jej wartości, a dalej przekuwania jej w działanie podczas zajęć, no a później już po zajęciach sukcesywne wdrażanie. A potem w szkoleniach i warsztatach rozwijamy trzy główne obszary: wiedza, umiejętności i postawy zachowania. Zajęcia prowadzone przy użyciu cyklu Kolba właśnie te obszary rozwijają. To najważniejszy efekt, jakiego powinieneś oczekiwać od szkoleń i warsztatów. Na marginesie, ten materiał wideo nie jest oparty o cykl Kolba, to tylko prezentacja tej efektywnej metodyki. A teraz do konkretów. Cykl opisuje, w jaki sposób ludzie dorośli mogą przekształcać swoje doświadczenia w trwałą zmianę zachowania. Taki jednozdaniowy opis bardzo dobrze oddaje całą ideę. Co ważne, cykl Kolba to nie jest wymyślona teoria. To udokumentowany opis rzeczywistości. Nie było tak, że Dawid Kolb sobie coś wymyślił, do tego podpiął jakieś rozwiązanie. Kolb obserwował, zresztą robili to też przed nim inni. On po prostu te wszystkie obserwacje zebrał i uporządkował. Uporządkował prawa i mechanizmy, które panują w procesach uczenia się. Pokazał, co i jak naprawdę się dzieje. Cykl Kolba składa się z czterech etapów następujących po sobie. Jest to proces, który raz zaczęty, powtarzać się może wielokrotnie, aż do uzyskania pożądanych rezultatów. Ludzie często samodzielnie przechodzą przez ten proces, nie mając nawet świadomości, że właśnie są w takim procesie. Uporządkowanie tej wiedzy pozwala na lepsze planowanie zmiany. Tymi czterema etapami są doświadczenie, refleksja, wiedza i planowanie. Można spotkać wiele nazw tych etapów cyklu, jednak wszystkie one merytorycznie dotykają tej samej treści. Zresztą, co zostało już powiedziane, nazwę, jaką nadał Kolb swojej pracy, brzmi model uczenia się poprzez doświadczenie. Tu już od kilku sekund widzisz prosty schemat cyklu Kolba. Teraz włączę prezentację i dowiesz się o wszystkich etapach cyklu. Cykl Kolba można stosować w wielu sytuacjach, zaczynając niemal od każdego etapu. Jednak pokazując go, odniosę się do sytuacji szkoleniowych w najbardziej klasycznym podejściu, to znaczy zaczynając od doświadczenia.
Przyjmijmy, że tematem ćwiczenia na szkoleniu jest wypracowanie kilku zdań opisujących korzyści hipotetyczne, jakie może osiągnąć klient, jeśli skorzysta z firmy i jej oferty. To ćwiczenie często stosuję podczas zajęć podstawowa argumentacja handlowa. A więc pierwszy etap procesu doświadczenie. Proszę uczestników, by na podstawie swoich doświadczeń, a jeśli ich nie mieli, to na podstawie domniemań, zapisali swoje potencjalne wypowiedzi. Bardzo ważnym jest angażowanie uczestników, każdego z osobna, by już na początku nie nastąpił efekt w rodzaju a po co mi to, przecież mówię w ofercie tak jak trzeba, oni nie chcą słuchać i tak zawsze wszystko rozbije się o cenę, zresztą to nie jest moja wina. Handlowcy wykonują ćwiczenie tak, jak czują w danej chwili, bez podpowiedzi, bezkrytycznie. Nawet jeśli od razu zauważam błędy, niedociągnięcia, to na tym etapie żaden komentarz, a szczególnie negatywny, nie może mieć miejsca. Uczestnicy robią to tak, jak uważają, w tym konkretnym momencie. Potem je prezentują. Spisujemy kilka, kilkanaście unikatowych merytorycznie wypowiedzi na tablicy albo na flipcharcie. Drugi etap – refleksja. Zaczynamy wspólnie zastanawiać się, co się dokładnie wydarzyło w każdej konkretnej zapisanej wypowiedzi. Na czym polegało to działanie? Jakie są prawdopodobne skutki? Jakie są wrażenia? Co czuli? Co mógł poczuć klient, gdyby coś takiego usłyszał? Co było dobre, a co trzeba poprawić? To moderowana dyskusja. Prowadząc ten etap, trzeba dać wygadać się wszystkim, wciągając nawet małomównych. No, paradoksalnie oni często mają cenne uwagi. Nie wolno zbyt szybko ograniczać dyskusji, ponieważ na tym etapie rodzi się naturalna wiedza zespołu, którą trzeba wykorzystać na etapie trzecim, czyli wiedza. Polega na uporządkowaniu wniosków z etapu refleksji oraz dodatkowe informacje, wykłady, przykłady podane przez prowadzącego zajęcia. Wnioski, jakie zgłosili uczestnicy, powinny być częścią sformułowanej wiedzy, ponieważ wtedy będą się z nią utożsamiali, a to pozwoli im na inicjowanie kolejnego etapu, a w rezultacie modyfikacji swych zachowań. Koniecznie trzeba ten etap podsumować, wiedząc, że uzyskuje on akceptację zespołu i każdego z uczestników. W rezultacie powstają spisane podstawy, metodyka dalszego działania, czyli co i jak należy zrobić. Taka swoista procedura, recepta. Etap czwarty, planowanie. To ten moment, kiedy handlowcy po raz drugi, ale bogatsi o refleksję i wiedzę, znając zasady, projektują swoje wypowiedzi od nowa. Ściśle według reguł, które zostały uzgodnione i zaakceptowane. To znowu etap ćwiczebny. Różni się tym, że robią to wedle wypracowanego schematu procedury. Warto tu podkreślić, że właśnie w ten sposób dochodzi do standaryzacji zachowań handlowych, o których mowa w warsztacie Podstawowa Argumentacja Handlowa, choć nie tylko w tym jedynym.
Rola prowadzącego polega na tym, że pomaga tworzyć. Podpowiada, sugeruje inne formy, wskazując i tłumacząc, dlaczego jakaś zmiana, poprawka może przynieść lepszy skutek. Warto też, by naczelnym pytaniem było, jaki rezultat chcę przez to planowanie osiągnąć. No tak, ale czy cykl Kolba na tym się kończy? Na zwykłych zajęciach tak. Dlaczego? Bo opuszczamy salę szkoleniową. Każdy z uczestników wraca do swojej pracy. Teraz czas na wypróbowanie tego, co się na zajęciach wypracowało, czyli czas na kolejne doświadczenie, tym razem w rzeczywistym działaniu wobec klientów. Jeśli okazuje się, że wszystko działa, to okej, na tym się kończy. Jest duża szansa na to, że nowy sposób działania zostanie wdrożony w życie, a więc nastąpi trwała zmiana postawy i zachowania i w ten sposób zostanie osiągnięty zamierzony efekt końcowy. A co jeśli nie działa, albo działa jedynie częściowo i coś trzeba poprawić? Krótko pokażę to na kolejnym slajdzie. Mamy tu cykl Kolba modyfikacji. Nie chodzi o modyfikację cyklu, tylko o modyfikacje, które należy wprowadzić do wypracowanego ćwiczenia. O ile po szkoleniu następuje faza wdrożeń handlowych, to można to robić wspólnie z trenerem. Jeśli takich wdrożeń nie ma, to uczestnik, wiedząc, jaka jest procedura, sam może wprowadzić modyfikacje, bo zauważył nowe, nieznane dotychczas kwestie, które nie mogły być przedmiotem pierwszych rozważań. I tak zostają wprowadzone nowe elementy, które stanowią nową, pogłębioną wiedzę. Stąd krok do nowego planowania, tej właściwej modyfikacji, która została wymuszona przez nową refleksję i nową wiedzę. Dalej pozostaje już tylko kolejne doświadczenie. I tak ten proces można toczyć kilka razy, aż do uzyskania zadowalających efektów, do wypracowania najskuteczniejszej metodyki oraz do trwałej zmiany zachowania. Co z tego wynika? Łatwo chyba zauważyć, że cykl Kolba to niezwykle pożyteczne i uniwersalne narzędzie. Jeśli ma się świadomość kolejnych etapów, wtedy dużo prościej jest programować zmianę zachowania nawet samemu. Koniecznie pamiętaj, jeśli zlecasz komuś przeprowadzenie zajęć, nie tylko dla handlowców, upewnij się, że osoba, która ma te zajęcia prowadzić, wie, rozumie i potrafi zastosować i w szczególności angażować uczestników. Stosuje w przemyślany sposób cykl Kolba. Jeśli tego nie robi albo robi to po przysłowiowych łebkach, bo kiedyś tam słyszała albo coś przeczytała, to lepiej nie realizować takich zajęć, bo efekt nie będzie zadowalający.